Hej, cześć, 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 siema. Dzisiaj nowe nabytki. Tak, mówiłem, że ale taki szybki wstęp był, nie? Dobra, siema. Dobra, dzisiaj nowy nabytek jest, tak, sprzedałem centralizatora i kupiłem Internationala. Jak widać, tak. Dzisiaj siejemy ziemniaki. No tak sobie pomyślałem, że a kurde, takie tanie rzeczy tutaj, może nie tanie, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Trochę się na tych ziemniakach zarobi i będzie naprawdę git. Dobra, ja już tutaj ładuję z przyczepy. Tak, kupiłem sobie taką sadzarkę do ziemniaków, używaną oczywiście, no bo po co miałbym kupować taką nowiutką? <clears throat> Dobra, jest. No więc dzisiaj mam plan obsiać to całe pole. No i ten. Sorry, że się nie pojawił odcinek wczoraj, ale będą inne rozpiski tych odcinków, dlatego że ja musiałem, bo będzie kolejna seria na takich dużych maszynach już, takich porządnych, nie na starszych, jak na przykład na serii drugiej. No i właśnie tak serię drugą chciałbym zakończyć, bo na niej długo już gram, już dużo godzin przegranych. No więc tak, a tam ona, właśnie ta mapa jest, ma taki lekki minusik, że ona jest średnio zoptymalizowana i tak, no więc zamiast serii drugiej będzie seria trzecia, ale po prostu będzie kurde, będzie ta na większych maszynach seria, nie? Okej, tu widzicie te bruzdy, czy nie? Więc tak, dobra, jak mówiłem, to a jeszcze wam pokażę mniej więcej, co kupiłem. Jeszcze takiego krukowiaka specjalnego kupiłem. Widzicie, do tysiaka tylko kosztowało. No, używane oczywiście, ale lepsze to niż nic, nie? Dobra, no więc zamiast serii, zamiast na mapce Osina będzie na Lubelskiej Dolinie, ale już to takie sprzęty dosyć porządne. Nie? No i ten będzie, no nie wiem, jeszcze może jeden odcinek się pojawi z hodowlą krów. I ten, bo ja się bardzo szykowałam do tej kolejnej serii. No więc nie wiem, czy dam radę zrobić z Osiną, bo z tą Osiną czasami są lekkie problemy.
Ale to tam wiecie, ale ładny ten International, nie? Dobra, no to przechodzimy teraz do odcinka, nie? Nie? Okej, no to tak, dzisiaj siejemy ziemniaki, jak widać. No, więc tak, już tutaj sobie 60 tam naszykowałem, już worki są wsypane, jak widać, ziemniaków. Tak, chyba nie będzie odcinku z siewu, jakiś, nie wiem. <clears throat> Ja chciałbym chyba rzepak tu posiać najbardziej. A chyba nie będzie odcinek z siewów. No, dobra. No, więc bo jednak te siewy były niedawno i tak, no i tyle, nie? Tak siejemy też ziemniaki, jeszcze, no, tak ta maszyna jest dosyć wolna, ja nie spowalniam jej. Że jedzie tylko 6 na godzinę, więc w sensie ta sadzarka jest dosyć wolna, bo 6 na godzinę, nie? No ale chyba damy radę zrobić całe pole. Też, no powinienem cienkie opony w sumie założyć do tego International. W sumie nie wiem, czy można. Niego. A fajne jest to, nie, że tą sadzarkę może nawet nasz Ursus obsłużyć, więc jeśli <clears throat> i tego Krukowiaka też, nie? Więc no to jest zawsze jakiś plus. No, o, widać, że już kawałek pola i to dosyć duży kawałek pola obsiany już jest. O kurde, prawie w drzewo. No. Te drzewo tak mi przeszkadza. Ale dobra, już nieważne. Więc na moim koncie jest chyba 14, tak, 14 tysięcy. To dosyć duża kasa. No, ale na pewno ją się niedługo wyda, bo nasiona trzeba będzie jakieś ogarnąć, nawozy i tym podobne, nie? Tak, coś takiego będzie. No, więc myślę, mam nadzieję, że ten International wam się spodoba. Jak widać, on ma otwierane tutaj drzwiczki. No, jeszcze tak, no widać, że już kończymy, nie? Ale ten, jeszcze chciałbym powiedzieć, że no na tej serii, gdzie gramy na Lubelskiej Dolinie, jeszcze jej nie widzicie, bo będzie w tym tygodniu, czyli nie wiem w sumie jeszcze kiedy.
Więc chyba będzie jeden odcinek z serii na Osinie w tym tygodniu i reszta z tej Osiny będzie na Lubelskiej Dolinie. Bo jednak ta Osina trochę tak tnie. No a tam podobne są trochę warunki, tylko że na Lubelskiej Dolinie tą mapę już przetestowałem wiele razy, nawet z nią zaczynałem, grając tutaj farminga <clears throat> 19. No, więc ja bym chciał zrobić tą serię na tych większych maszynach. No, a tam już są porządne maszyny, tam jest chyba... Czekajcie, tam jest Fendt, nie Fendt. John Deere na pewno jest, New Holland i Case, tak, Case Puma chyba. Tak. No, więc ja już tutaj pole skończyłem. Nie będziemy obsiewać dwóch pól i się sadzić, bo to mi się jednak nie opłaci, bo na rzepaku trochę więcej się zarobi. Chyba. Zobaczymy, jakie ceny będą. No, więc tak sobie lecimy. O kurde. Przez pole. Okej. Dobra. No tu już tam lekko tego nawozu zostało. Po odcinku te ziemniaki jakoś wypakuję z tej naszej sadzarki. No dobra. No, więc czas nam się powoli kończy, bo będę chciał robić filmiki takie 10-minutowe mniej więcej. Bo jednak to jest trochę, będą, dlatego się tak często pojawiają, bo są krótsze w montażu i o to mi najbardziej chodzi. Dobra. Wsiadłem do 60. No, nie wiem, po co jadę po tych ziemniakach, kurczę. Mogłem jechać do przodu, kurczę. Na szczęście to jest farming, więc tutaj będę musiał te przyczepy jeszcze poprzestawiać jakoś do tych garaży. Nie, tak jak taki lekki bajzel jest na tej gospodarce. No więc teraz możemy już się przygotować. Będę ja już tutaj się przygotowywać do siewów tego rzepaku. I nie wiem, czy zdążymy kawałek przynajmniej obsiać, ale chyba nie. Tak, tutaj jest płodozmian, nie? Ja jeszcze będę musiał go trochę pozmieniać, bo jest, jak widzicie, rzepak, owies, rzepak, owies. To tak na pewno nie będzie.
No więc tak, ja już tu się przygotowałem na kolejny ten odcinek, więc już bym się z wami powoli żegnał. No więc papa, no nie wiem, już tak kombinuję trochę tą 60 i jest bardzo brudno. Dobra, więc pa. Widzimy się w kolejnym odcinku. Czyli chyba we wtorek? Jakoś tak, nie? Więc papa, nowy nabytek, pa.